Witajcie na kanale Bankowe ABC. Zapraszam na film. Dzisiaj pochylimy się nad dylematem, który spędza sen z powiek chyba każdemu, kto myśli o kredycie. Raty równe czy malejące? To naprawdę ważna decyzja, więc przeanalizujmy ją krok po kroku. No właśnie. Niezależnie od tego, czy bierzemy kredyt na mieszkanie, samochód, czy może na remont kuchni, w pewnym momencie stajemy przed tym kluczowym pytaniem. Czy lepiej jest płacić co miesiąc taką samą, przewidywalną kwotę, co daje pewien komfort psychiczny, czy może warto na początku trochę zacisnąć pasa, żeby w przyszłości było lżej i taniej? To wybór, który naprawdę mocno wpłynie na nasz domowy budżet na długie, długie lata. Mamy więc w ringu dwóch zawodników. W jednym narożniku raty równe. Oferują nam spokój i przewidywalność. Wiemy, ile zapłacimy co miesiąc. Ale no właśnie, ten komfort ma swoją cenę. W długim terminie po prostu zapłacimy więcej. W drugim narożniku raty malejące. Ostateczny rachunek jest niższy, co brzmi świetnie, ale wymagają one od nas znacznie większego wysiłku finansowego na samym początku. Zobaczmy, co tak naprawdę kryje się za tymi dwiema opcjami. Dobrze, żeby podjąć świadomą decyzję, musimy najpierw zajrzeć pod maskę i zrozumieć, z czego w ogóle składa się taka miesięczna rata kredytu. To jest absolutny klucz do zrozumienia całej reszty. Zasada jest zaskakująco prosta. Odsetki płacimy zawsze tylko od tej kwoty, którą jeszcze jesteśmy winni bankowi, a nie od całości. Można sobie wyobrazić, że każda rata to jakby dwa worki z pieniędzmi. Jeden to kapitał, a drugi to odsetki. Cała różnica między systemami spłaty polega na tym, jak szybko bank pozwala nam napełniać ten pierwszy, najważniejszy worek, ten z kapitałem.
No i tutaj dochodzimy do sedna. Przy ratach równych przez pierwsze lata spłaty nasz faktyczny dług maleje w iście ślimaczym tempie. Bank tak sprytnie konstruuje harmonogram, żeby na początku nasza wpłata pokrywała głównie jego zysk, czyli odsetki. To może być naprawdę szokujące, kiedy po powiedzmy 5 latach regularnego płacenia zerkniemy w papiery i okaże się, że oddaliśmy bankowi dziesiątki tysięcy złotych, a nasz główny dług prawie nie drgnął.
Raty malejące to z kolei zupełnie inna filozofia spłaty. Tutaj sprawa jest prosta. Bank dzieli nasz dług na równe części na cały okres kredytowania i każe nam spłacać stałą porcję kapitału co miesiąc. Do tego doliczane są odsetki od tego, co zostało do spłaty. Jaki jest efekt? Co miesiąc realnie i odczuwalnie zmniejszamy nasz dług, dzięki czemu odsetki w kolejnych miesiącach są już niższe, a cała nasza rata miesiąc po miesiącu powoli maleje.
No dobrze, teoria teorią, ale nic tak nie przemawia do wyobraźni jak konkretne liczby. Zobaczmy więc, jak to wygląda w praktyce. Ta symulacja pokaże, jak gigantyczną różnicę te dwa systemy mogą zrobić w perspektywie kilkudziesięciu lat.
Zanim wejdziemy w szczegóły, spójrzmy na tę jedną liczbę. Ponad 165 tysięcy złotych. Dokładnie tyle można zaoszczędzić na samych odsetkach, wybierając raty malejące przy typowym kredycie hipotecznym na 600 tysięcy złotych. To, żeby dać pewną perspektywę, równowartość naprawdę dobrego, nowego samochodu prosto z salonu.
I ta tabela pokazuje całą prawdę. Raty malejące oznaczają znacznie wyższą pierwszą ratę, o ponad 1300 zł więcej. To boli na starcie. Ale spójrzmy dalej. Po 10 latach dług jest mniejszy o bagatela 122 tysiące złotych. To jest ogromna różnica, jeśli chodzi o poczucie bezpieczeństwa. No i wynik końcowy. Ponad 165 tysięcy złotych oszczędności na odsetkach. Liczby nie kłamią. Ale finanse to nie jest tylko czysta matematyka. Wybór tej najlepszej opcji nie zawsze sprowadza się do najniższego kosztu. Istnieją bardzo realne czynniki, które mogą całkowicie zmienić naszą perspektywę i sprawić, że droższe rozwiązanie okaże się tym mądrzejszym.
I oto jest, proszę Państwa, główny powód, dla którego większość osób i tak wybiera raty równe. Zdolność kredytowa. Bank, oceniając, czy stać nas na kredyt, bierze pod uwagę najwyższą możliwą ratę w całym okresie, a w przypadku rat malejących jest to ta pierwsza, najwyższa rata. Co to oznacza w praktyce? Że aby dostać tą samą kwotę kredytu, trzeba zarabiać znacznie, znacznie więcej. Niska rata równa po prostu dla wielu osób jest jedyną furtką, by w ogóle dostać kredyt.
Do gry wchodzi też inflacja. Pieniądz z czasem traci na wartości. To, co dziś możemy kupić za 100 zł, za 10 lat będzie wymagało pewnie znacznie większej kwoty. Raty równe pozwalają płacić mniej tego drogiego pieniądza dzisiaj, a przerzucić ciężar spłaty na przyszłość, kiedy te same kwoty będą miały realnie mniejszą siłę nabywczą. W ten sposób, co może wydawać się paradoksalne, droższy matematycznie kredyt w realnym świecie może okazać się bardziej opłacalny.
Bardzo ważny jest też horyzont czasowy. Przy krótkim kredycie gotówkowym na 2 lata różnica w całkowitych kosztach będzie raczej symboliczna, może 100, może 200 zł. Ale przy kredycie hipotecznym na 30 lat, no cóż, jak już widzieliśmy, mówimy o kwotach, które mogą zmienić życie. Zasada jest prosta. Im dłuższy kredyt, tym ten wybór staje się bardziej krytyczny.
Skoro znamy już wszystkie za i przeciw, to czas na opracowanie mądrej strategii. Okazuje się, że istnieje sposób, by spróbować połączyć zalety obu tych światów i zoptymalizować spłatę kredytu na własnych warunkach.
To jest trik, który stosuje wielu świadomych kredytobiorców. Bierzemy kredyt z ratami równymi, co daje nam dwie rzeczy. Po pierwsze, wyższą zdolność kredytową, a po drugie, niską ratę obowiązkową, co jest takim bufolem bezpieczeństwa. Ale każdą nadwyżkę finansową, premię czy dodatkowy dochód przeznaczamy na nadpłatę kapitału, wybierając zawsze opcję skrócenia okresu kredytowania. W ten sposób sami tworzymy sobie coś na kształt rat malejących, ale bez przymusu płacenia tej wysokiej raty w miesiącu, kiedy akurat mamy większe wydatki.
Podsumujmy to wszystko. Raty równe są jak tarcza ochronna, idealne dla tych, którzy cenią sobie stabilność i mają, powiedzmy, napięty budżet. Z kolei raty malejące to miecz, narzędzie dla tych, którzy mają solidne dochody i chcą jak najszybciej i jak najtaniej pozbyć się długu. A strategia hybrydowa to takie uniwersalne, elastyczne narzędzie dla każdego, kto chce połączyć bezpieczeństwo z realną oszczędnością.
Ostateczny wybór zawsze zależy od indywidualnej sytuacji, apetytu na ryzyko i planów na przyszłość. Kluczem jest znalezienie takiej ścieżki, która najlepiej pasuje do naszej własnej, osobistej podróży finansowej. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam do artykułu na blogu Bankowe ABC. Na blogu znajdziecie również więcej przydatnych informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia.